Ja pierwszy porządnie ci wpierdolę. Karolek. Dobra, dobra, ja, ja, ja idę. Co masz dużego? Zapytał Naruciak. Musiałem wziąć odpowiednią miarkę, tak więc do dzieła. No tak ci powiem, chłopie, trzydzieści dwa centymetry. Taki wysoki już jest ten skurwiel. Patrz, kurde. trzydzieści dwa centymetry od ziemi. Patrz, jaki duży. Pepójt, przywitaj się. Przywitaj się z kamerą. Ojej. Co ty na to? Kubson, chodzisz na siłownię. Czy chciałbyś wystąpić kiedyś na scenie, na przykład na debiutach? Prawdę mówiąc niespecjalnie. Ja to robię tylko dla siebie, żebym ja się dobrze czuł w swoim ciele, a raczej na jakieś zawody jeździł nie będę. Ewentualnie coś w stylu Lazar Angelow, te sprawy, Ross Dickerson, chociaż nie, Ross e, jeździ na jakieś zawody i się tam prezentuje. No w każdym razie ja raczej na prezentację, takie debiuty, różne inne te, tego typu zawody e, się nie będę wybierał. Zostaniesz moim mężem? Ja to już gdzieś widziałem. Cholera, kobieto, że też chce ci się tak czekać. Czy uważasz, że osoba, która straciła swoje pasje sportowe przez kontuzję i choroby, może szukać swojego błogosławieństwa w grach? Według mnie, jeżeli coś jest pasją, to trzeba w tym wytrwać. Trzeba po prostu, bez względu na wszystko, trzeba się trzymać tego, że to chce się robić i do tego dążyć. Wystarczy tylko wierzyć, a na pewno po tych wszystkich chorobach, kontuzjach wrócisz silniejszy. Może nie fizycznie, ale na pewno tutaj. A jeżeli chodzi o gry, to gry są bardzo spoko. Można łączyć jedno i drugie ze sobą. Na przykład ja. <laughs> Nie no, może ten sport nie jest aż taką moją pasją, ale bardzo to lubię. Dobrze się wtedy czuję, kiedy uprawiam ten mój sport, czyli tą kulturystykę. Tak więc no. Ej, Kubson, czy ty chcesz wyglądać jak Pudzianowski? Nie, nie, nie. Bardziej celuję w sylwetkę plażową. Czy przy znajomych rodzinie też mówisz e, e, Kubson? Nie, wiecie co, ja też tak troszkę sobie ograniczam życie YouTube i życie, wiecie, prywatne, tak więc no to, co jest na YouTubie, głównie zostaje na tym YouTubie, jak na przykład takie odzywki moje, e-Kubson czy, czy coś w tym stylu. Ale, chociaż wam się przyznam, bąbel używam ogólnie, nie, nie tylko w określeniach, <laughs> jak nagrywam materiały, czy, czy na was bąble, ale też ogólnie te, tego używam, tak więc. Ale e-Kubson zostaje na YouTubie, to ja tego nie używam, tak że tak powiem, na co dzień, przy znajomych i rodzinie. Miałeś coś kiedyś złamanego?
Tylko serce. E, nie, jeszcze w życiu nic nigdy nie miałem złamanego, a, ale miałem niestety zwichniętą kostkę i to naprawdę, Boże, ile już razy. Wiecie, jak się tak na przykład idzie, idzie i się tak krzywo stanie, no nie? Jak kostka się tak, tak, tak dziwnie wy-, wygnie, no nie? Już miałem to naprawdę tyle razy, że w tej chwili jak idę na przykład sobie, no nie, szczęśliwy Kubson idzie, potknie się, nogę złamie, to znaczy zwichnie kostkę, to po prostu ja tego już nie czuję. Mam tak tą kostkę w-, wyrobioną, po prostu tak giętką, że nawet jeżeli krzywo sta-, Leh. Nawet jeżeli sobie krzywo stanę, po prostu biorę, otrząsnę się, idę dalej. Jak dla mnie PewDiePie jest gejem. Dlaczego? Bo jak grałem w Tomb Raider, to normalnie się dołączył do gry i usprawiedliwił się, jak graliśmy, to mnie spytał po, po angielsku, czy lubię spać. Pff. I tyle. No to stary, jak i tyle, no to po prostu no, no masakra. I tak się zastanawiam, co z tą jego dziewczyną jest. Cholera. Tak, zdecydowanie PewDiePie jest gejem. Dostaję też ciągle pytania, Kubson, weź no co, co ty masz z tymi rękami, że, że się tak tutaj, tutaj, tutaj. Dostałem też, wiecie co dostałem? To jest takie, wiecie, poza wszystkim, że mi, mi to się wydaje, że Kubson jak unosi ręce w górę albo coś takiego, to po prostu on się chwali, że chodzi na, na siłownię. To dupa, czyli jak tak, ta, tam jeszcze ktoś tak super odpisał. Jak mówię, jak pokazuję zęby, to znaczy, że się chwalę, że umyłem e, zęby. Jeżeli na przykład patrzę się na was, to się chwalę oczami. Czekajcie, co, co jeszcze? Jeżeli tak sobie tutaj bąsuję, to się chwalę, że umiem jakieś tam ruchy taneczne, no nie? Wiecie co? Wiecie? God damn it, chujowe. E, to lecimy dalej. Założysz skrzynkę? Rozumiem, że chodzi o skrzynkę pocztową i te sprawy. Otóż, kochani, mam. Poniżej w opisie macie link, <laughs> macie adres, na który można wysyłać do mnie paczki, listy, te sprawy, coś tam. Jeżeli macie tylko ochotę, go ahead. Ble, wszystkie dane potrzebne do wysyłki są w opisie. Tylko pamiętajcie, jeżeli będziecie wysyłać, koniecznie, żebyście tam napisali też Kubson. Bo to jest taka, wiecie, my mamy w partnerstwie taką ogólną skrzynkę, gdzie wszyscy ludzie wysyłają i potem oni to segregują po właśnie nikach. Jeżeli wy wyślecie bez niku, paczka będzie po prostu sobie leżeć i no i, no i nikt jej nie otworzy, no, no. Jeżeli tylko byście chcieli mi coś wysłać, to go ahead, nie krępować się. Jeżeli tego się troszkę uzbiera, jeżeli już to dostanę do siebie, to sobie zrobimy taki super materiał w ramach wtorków z Kubsonem, gdzie będziemy to po prostu odpakowywać. To jest ogólnie teraz dość popularne. Wcześniej to było popularne na kanałach zagranicznych, teraz to już wchodzi do Polski, bo coraz więcej osób sobie właśnie takie skrzynki zakłada. Jak nie prywatne, to właśnie mają coś takiego z partnerstwa, czy coś w tym stylu, tak więc go ahead! Ja czekam, ja tutaj czekam, ja jestem dwadzieścia cztery godziny na siedem i czekam na wasze listy, paczki i te sprawy. Pierwszy raz od dłuższego czasu tak się uśmiałem, oglądając wtorki z Kubsonem. No dziękuję Ci bardzo, właśnie głównie po to to robię, żeby na waszych twarzach pojawił się uśmiech.
Uśmiech. Naprawdę już się takie rzeczy zdarzyły, że ludzie mi wysyłają, że a coś tam miałem zły dzień, bla bla bla, w szkole mi się coś nie układało, tutaj w domu jakiś problem, czy te sprawy, ale oglądając twój film poprawił mi się humor. Ja naprawdę wtedy taki się czuję, o jak miło i te sprawy, tak więc cieszę się bardzo, że wam się to podoba i że macie na twarzach uśmiechy, kiedy oglądacie mój ryj. Czy zgolisz brodę? No wiecie co, bo część z was lubi mój zarost, a część nie. To może w tej chwili będą wszyscy szczęśliwi, co? <laughs> Uwielbiam. Macie w tej chwili pięć sekund. Który lepszy? Okej, kochani. I to by było na tyle. Mogłem się w sumie też dokończyć golić na zakończenie filmu, ale mi się po prostu nie chce potem znowu wracać, ustawiać tego wszystkiego, tak więc zróbmy to teraz. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dla mnie ten odcinek naprawdę było super kręcić, naprawdę miałem takie jakieś dziwne, głupie pomysły na te wasze pytania. Zaciąłem się. I czekajcie po prostu na więcej. Zobaczymy się niedługo już w następnych materiałach, więcej będzie koopów teraz, a jeżeli się uda w końcu to ograć, to może ja sobie stanę w jedną stronę, żeby było tak, wiecie, żebym był tylko taki... No, tak więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie super lajka i do zobaczenia w następnych materiałach. No, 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 tak, no. No to cześć, trzymajcie się. Na razie. Generalnie nic mi się jeszcze nie udało złamać w życiu. Oprócz serca. Co ja dla was robię? Ogoliłem się dla was. Pepe, hono tu. Chodź tu.